Obudził się od czegoś. Nie wiem, co to jest dzisiaj. Ale chcę, żeby tata mi zapalił. Tata na razie. To nie przestanie się świecić. Nie ma nigdzie, gdzie zgasić. Trzeba to... Trzeba... To przeszkadza mi. Najpierw powiem wam coś. To są gołe zapalniczki. I to już się świeci cały czas. Och, rzucę tym, bo nie wolę to, żeby tutaj się świeciło. Okej, to nie wiem, co się staje z tym, ale chcę to zgasić. Nie ma tutaj trudności jak. Och, znowu się świeci. Gaś się. Co to za rzecz? Troszkę się jeszcze świeci. Przestań. Chcę to znowu mieć, ale cały czas się świeci. Nie wiem. Och. No przestań. I ten musi być. Nie kieruje mnie. Nie interesuje mnie, jak się świecisz. Chcę to zgasić, ale nie wiem jak. Ach, co to? Co za ten rzecz? Och, jeszcze taki pył. Och, przestań. Zobaczę, co z tym. Co to jest? Wszędzie to widać, odbijanie. Uch, to nie jest. Nie. Nie każę ci świecić. Ach, nie. Kończ. Albo cię zostawię. Ty świeco, ty. Uch. Uch.
Matko, co? Ach, świeci się na uszy. Nie chcę cię. No przestań. Świeci się. Ach. Och. Nie. Przestało. Zgasiło się. Na pewnie. Ach, co to za długa rzecz była. Zgasiło się, ale chcę już iść spać. To nie na rzecz do ciebie już.